Jakby, no mieliśmy tę nadzieję no, po pierwszym meczu, no ale to jest po raz jakiś tam któryś kolejny enty, gdzie mamy tę nadzieję i to inaczej, zupełnie inaczej wyglądało po pierwszym meczu, w pierwszym meczu i to jak wyszliśmy i zdecydowani, wiadomo, że rywal był inny, dzisiaj Austriacy też nie grali aż tak agresywnie i nie było takich doskoków jak w pierwszym meczu z Francuzami. No ale my też nie pozwalaliśmy, powiedzmy. Znaczy my im pozwalaliśmy na to, żeby oni operowali piłkę, a oni mieli lekki problem z piłką. Czasami były takie momenty, że tą piłkę chcieli oddać po to, żeby zaraz zareagować, czyli ich styl gry, szybka reakcja, intensywność i podbieg do rywala. Ale miałem Piotrkowi dać, żeby po chwilę poczekać.
Wiesz co, znaczy jak ja cię lubię, szanuję i tak dalej, tak nie, naprawdę dzisiaj bym wymienił ciebie, posadziłbym tu innego piłkarza, Grzegorza Skwarę, który powiedziałby wprost, my jesteśmy dziadami, my nie umiemy grać w piłkę, bo naprawdę to, co się wydarzyło w drugiej połowie, to była katastrofa.
To nie teraz. <laughs> Się nie nada. Druga połowa
No niestety to, co mówisz, Mateusz, ten cała piękno, balonik i rzeczywiście nadzieja Michała Probierza,
To, co udało się tymi trzema meczami, dwoma sparingowymi i tym meczem z Holandią gdzieś zbudować, no to wszystko dzisiaj dosłownie legło w gruzach.
to było Kiszyniów i Mołdawia, mecz z Mołdawią 2-3. To wczoraj była chyba rocznica tego spotkania pierwsza. No jakby przesadzam oczywiście, ale zagraliśmy naprawdę bardzo słabo tą drugą połowę, szczególnie, że okej, ja rozumiem, gdyby ci Austriacy grali nie wiadomo co, ale w drugiej połowie oni naprawdę byli do ugryzienia.
była w wypowiedzi Janka wczoraj rocznica.
To ja za pierwszą bym bardziej rozumiał naszych piłkarzy, bo ci Austriacy te pierwsze 15-20 minut to tak naprawdę to najlepszą akcję tylko Tymek Puchacz wykonał, jedyny zawodnik, który <laughs> zrobił wślizg, ciesząc się z bramki, nie wiem, czy do tej pory się podniósł.
Nie wiem, czy to był zamierzony <laughs> ślizg, chyba nie.
Pewnie nie i to był jedyny zawodnik, który...
Trzeba powiedzieć, ale on nie grał. <laughs> Chciałem powiedzieć.
Ale ślizg
Ale
No, ale ślizg zrobił.
zaliczył.
Piotrek ma coś zamierzonego, zaraz dojdzie do tego.
Tak, nie no, ślizg zrobił, tam była taka sytuacja po golu dla Polaków, gdzie Puchacz tak się cieszył, że aż się ostro, ostro przewrócił. A wracając do drugiej połowy, ja tak sobie myślę, kiedy będzie ten moment, kiedy my dociśniemy tych Austriaków? No i ten moment się zamienił w taki moment, że popełniamy dwa fatalne błędy, tracimy dwie bramki, nara, auf Wiedersehen, wracamy do Polski.
To wiesz co, no to właśnie to jest, no i wszystko jest zamazane jedną połową. No to wynik to jest jedno, ale druga sprawa jest taka, że my już nie byliśmy tak agresywni jak w pierwszym meczu, nie byliśmy tacy jakby chętni, można powiedzieć, że do grania i tacy przebojowi jak w pierwszym meczu. No ale to też jest druga kolejka, więc to też nie jest tak, że na przykład Anglicy w drugiej kolejce też nie wyglądali aż tak. Tylko że my podchodzimy zawsze subiektywnie. No obiektywnie podchodzą do tego, na dzień dzisiejszy jesteśmy jedną z gorszych drużyn. Po tym, jak zagraliśmy w drugiej połowie i momenty mieliśmy tylko w pierwszej połowie i momenty mieliśmy z Holandią. I to już jest mało na taki poziom, o którym mówimy, czyli Euro.
No, jeżeli możemy zostać de facto pierwszą drużyną, która pożegna się z tym turniejem tak w 100% i to dzisiaj wieczorem około godziny 23, no to faktycznie o czymś to pewnie świadczy. Ten pierwszy kwadrans, Piotrek, o którym tutaj wspominałeś, to taki jasny zamiar chyba ze strony też reprezentacji Polski. Miałem wrażenie, żeby to był znowu taki moment na przeczekanie rywala żeby wyjść obronną ręką z tego, co się dzieje w tych pierwszych 15 minutach i później szukać swoich szans. Austriacy z kolei ten pierwszy kwadrans chcieli za wszelką cenę wykorzystać na swoją korzyść. Od razu ruszyli, od razu zaatakowali i to faktycznie im się udało, nawet w pierwszych 10 minutach.
A ja to miałem trochę takie wrażenie, jakby ci nasi piłkarze nasłuchali się tego, że Austriacy będą dominować, że są bardzo agresywni, że będą częściej przy piłce, że tak się tego nasłuchali, że już sobie wbili do głowy taki scenariusz tego spotkania. Tak wyglądał ten pierwszy kwadrans, pierwsze 20 minut, bo tak naprawdę do momentu strzelenia bramki na 1-1, no to my przegrywaliśmy. W środku pola to ciężko powiedzieć, że przegraliśmy ten środek pola, bo tam za bardzo tej walki nie było. Miały być też długie piłki, niespecjalnie je widziałem. Każda stykowa sytuacja, Polak leży, Austriacy mają piłkę, a jak trzeba kogoś przeatakować, to zachowujemy się tak jak Paweł Dawidowicz przy bramce na 1-0 dla Austriaków. A i tak moim zdaniem mówię o jednym z lepszych fragmentów tego meczu w wykonaniu Polaków.
Nie, no mówisz o pierwszych 25-30 minutach, no i jakby, no ty też reagujesz emocjami, bo widziałeś drugą połowę, ale jeżeli to rozłożymy na czynniki pierwsze, czyli pierwszą połowę weźmiemy, nie weszliśmy w mecz, to nie było to dobre, okej. Sabitzer też jako jeden z zawodników z Austrii nie wyszedł, Arnautowicz wyglądał na takiego, który sobie, taki Gulliver był pośród zawodników Austrii, bo sobie czekał z przodu, dostanie piłkę, lekko się zachowa, ale taki był w swoich ruchach i w swojej oszczędności w bieganiu, był odpowiedni akurat na dzisiejszy mecz, czyli przytrzymał Dawidowicza, gdzieś tam faul zyskał, coś tutaj się udało. Sytuacje, które stworzyli, no jednak no jak nie zablokujesz Krosa, nie Tony'ego, tylko Wrzutki, tak jak dzisiaj miał Mwenę, dobrze wymieniłem, Mwenę, gdzie Frankowski się lekko spóźnił, no to później te dojście, no właśnie to jest taka, no to jest gra błędów.
To niego? Myślałem, że...
Później Austriacy też to nam oddali, bo przy bramce Krzyśka Piątka, no to też zaspali. Tam było trzech, ale za głęboko się schowali, potem Janek był na 11 bodajże metrze, więc no to jest właśnie gra błędów, no ale później, gdzie masz wrażenie, że my już będziemy drużyną, która może coś osiągnąć, gdzie sytuację, powiedzmy, no rzut wolny miał Zieliński, w drugiej połowie jeszcze miał Karol Świderski, no to później nagle to spadło. I te momenty były, gdzie to już mnie trochę jakby, tu już opadłem z tych emocji takich pozytywnych, jak było zamieszanie, gdzie tam Szczęsny obronił taką świetną piłkę uderzenia bodajże Wimmera w 70 czy tam 75 minucie.
To trochę wyglądało tak, jakby nasi piłkarze po prostu zwariowali w drugiej połowie w momencie, kiedy okazało się, że ci Austriacy przestali atakować, przestali naciskać, jest szansa ich ugryźć. I w tym momencie ten cały plan się zburzył, bo mamy prowadzić grę, to jak my to mamy zrobić? I były takie 15 i tak...
Ale Austriacy też mieli taki problem, że oni woleli tej piłki nie mieć, nawet ją oddać i nie do końca wychodzili i oni jakby lepiej się czuje ta drużyna, jakiej nie ma, ale byli w tym meczu postawieni, powiedzmy może nie pod ścianą, ale że oni tą piłkę będą mieli, bo my też jej nie za bardzo chcemy.
Okej, jak my mieliśmy 15-20 minut na to, żeby zaatakować, to przespaliśmy to totalnie. A jak Austriacy mieli 15-20 minut, żeby zaatakować, to strzelili nam dwie bramki, a mogli dwie kolejne. No taka była różnica.